Cześć kochani, witam Was serdecznie. Tak bardzo się cieszę, że się widzimy z powrotem. Dzisiaj zapraszam Was na foodbooka i ja nie mogłam przejść obok tych klipów obojętnie. To są klipy z lutego, ba, nawet jeszcze chyba z końca stycznia, tak, gdzie odwiedzałam Justynę w Białymstoku i stamtąd przywiozłam naprawdę kilka bardzo fajnych inspiracji kulinarnych. Otworzyło mnie to trochę na nowe smaki. Jestem zachwycona, więc tutaj też będzie troszeczkę czegoś od Justyny Wegetiny. Będzie obiad, kilka takich luncho kolacji i będzie coś słodkiego. Jest taka ciekawostka, że ja sama wracając do tych klipów po jakimś czasie, zapominając o pewnych smakach, po prostu na nowo się zainspirowałam i na przykład właśnie skończyłam robić ciasto. Od czasu do czasu jakaś osoba pisze: Ola, ale fajnie Cię widzieć, albo fajnie, że nagrałaś film. To powiem tak, ja się cieszę bardziej, ok? Zapraszam Was więc do oglądania, a jeśli lubicie tego typu filmy, no to będzie bardzo mi miło, jeśli zostawicie kciuka w górę pod tym filmem. Zapraszam. Zaczynamy od zupy, którą poznałam w liceum. Jest to krem paprykowo-pomidorowy. Musimy spiec papryki w piecu, łączymy je razem z podsmażonymi wcześniej pomidorami i gotujemy razem z bulionem.
I'm gonna tell you that I miss you. I'll miss you if you go. Yes,
I to jest taka zupa lekko pikantna. Ja dodaję do niej płatki chili, ale można też zrobić taką łagodniejszą. I ona oryginalnie jest z świeżym tymiankiem, natomiast ja go nie miałam, więc wrzuciłam taki suszony.
Yeah, I really hope you love me.
I podaję tą zupę z taką sowitą łyżką śmietany. Mniam!
I'm gonna tell you that I need you. I need you every day. You'll get weary of my touch. That's how much I'm gonna tell you that I want you. I wanna let you know
Pod koniec stycznia odwiedziłam też Białystok, czyli drugi koniec Polski. Spotkałam się z Justyną, która od 25 lat nie je mięsa i w ogóle ile ona ma książek kucharskich. Bardzo dużo poznałam nowych smaków i inspiracji kulinarnych właśnie od niej i od jej męża. I tutaj chciałam Wam pokazać taką sałatkę typowo włoską, panzanellę, której głównym składnikiem jest czerstwy chleb, papryka pieczona znowu i pomidory.
really makes me wanna speak my mind.
W oryginalnym przepisie tam jest anchois, natomiast oni zamienili anchois na kapary.
I'm gonna show you that I love you.
100 times a day. You'll get
Co ciekawe, podstawą sosu tej sałatki jest ociekająca woda z pokrojonych pomidorów, oliwa, ocet i kapary. To jest tak pyszne i podobno jak się zrobi taką panzanellę gdzieś na grilla, to podobno ona znika w trymiga. To było tak dobre, myśmy się tak zajadali, także jak otwiera się teraz sezon grillowy i to jest, jak mnie ktoś zaprosi, to ja na bank wchodzę z panzanellą. Genialny smak. Przepis możecie znaleźć na Insta Stories zapisanych u Justyny i tam na końcu tej relacji jest w ogóle reakcja prawdziwej Włoszki na tą panzanellę, bo oni robili ją na wakacjach we Włoszech, także warto zobaczyć.
Yeah, I really hope you love me too. Yeah, I really hope you love me too.
Kolejną rzeczą, która może podnieść level Waszych kolacji albo zwykłych takich lunchów, to są chlebki naan. Je zazwyczaj można spotkać w kuchni indyjskiej, dodawane do różnych curry, różnych takich sosów i dań z ryżem. Natomiast te chlebki idealnie się sprawdzają do takich dań sałatkowych i myśmy jedli taką zwykłą sałatkę grecką z sosem jogurtowo-majonezowym i gdyby nie te chlebki, to by była taka zwykła kolacja. A przez te chlebki, och, jeju, to było takie smaczne. I je się robi bardzo szybko, bo to jest ciasto drożdżowe i ich już w ogóle nie pieczemy, tylko smażymy na patelni. I po tym, jak one mi tam na tej patelni rosną, to ja je polewam z góry, może to być masło, ale ja zrobiłam olej razem z wyciśniętym czosnkiem. Więc to są takie chlebki naan czosnkowe i za każdym razem, gdy ten placek podgrzeje, to kładę na bok i polewam właśnie tym, że one są właśnie takie mokre. Także taki chlebek dodaje lepszych odczuć smakowych do prostych dań. W sumie może być też na grilla, tak sobie teraz myślę.
I'm gonna shout it out. Yeah, up on the mountaintop. I'm gonna let everyone
Teraz pokazuję Wam ciasto, które na pewno znacie z mojego Instagrama, bo to jest ciasto, które ja najczęściej robię. Jest to ciasto bez pieczenia i nie jest ono bardzo słodkie i jest raczej fit. Jest to banoffee pie, które też znam od Justyny. Teraz tak sobie myślę, matko, ona jest naprawdę moją inspiracją kulinarną.
speak my mind.
Dno tego ciasta jest zrobione z pokruszonych herbatników, wymieszanych z roztopionym olejem kokosowym albo margaryną, masłem i dodaję też często wody, gdy jest to niewystarczająco takie lepkie.
Druga warstwa to będzie taka warstwa karmelowa i w wersji roślinnej robi się ją zazwyczaj z daktyli i z masła orzechowego. Ja tutaj mam akurat taki blok daktylowy z krukam, który kupiłam jakiś czas temu i to są po prostu już zblendowane daktyle. Tylko jeden minus, który tutaj popełniłam, to to, że nie wstawiłam tego do ciepłej wody i to było dość twarde. I podczas robienia tego filmu zjarałam sobie blender, <laughs> bo on po prostu nie dał rady tego zmielić. W każdym razie daktyle moczymy i mieszamy je z 3 łyżkami masła orzechowego. I tak, daktyle są słodkie, to masło orzechowe dodaje takiej kremowości, takiej orzechowości i tak powstaje właśnie zdrowy karmel.
Yeah, I really hope you love me too. Yeah.
Następną warstwą naszego banoffee pie to jest główny składnik, czyli banany.
Yes, I'm gonna let you know just.
I na górę dodajemy bitej śmietany. Bita śmietana w wersji roślinnej to nic innego jak ta twarda część z mleczka kokosowego, schłodzonego na noc w lodówce z dodatkiem cukru pudru i to wszystko ubijamy przez 2 minutki i proszę bardzo. Posypujemy jeszcze wiórkami czekoladowymi i wstawiamy ciasto do lodówki. I najgorsze właśnie w tych wszystkich przepisach jest to, że to musi odczekać, nie? Że trzeba czekać, żeby dopiero to się przegryzło i było takie zbite. Ja zazwyczaj wyżeram po chwili, że na chwilę to tam poleży w tej lodówce i dawaj, a później jestem niezadowolona, że wszystko się rozwala.
Oh, you're the only one for me, no one else. I'm gonna shout it out. Yeah, up on the mountaintop. I'm gonna let everyone know about my
Następnym pomysłem na kolację to były zapiekanki. I to jest takie moje dzieciństwo. Często się takie zapiekanki robiło. I tutaj Wam chcę pokazać bardzo fajne urządzenie. Ja je używam już od 2 lat. Jest Tefala, ale też nazywa się chyba Tupperware. Genialna sprawa, bo nie trzeba niczego szatkować, tylko 3 pociągnięciami ręki możecie poszatkować czy cebulę, czy no cokolwiek tam chcecie. No i do zapiekanek postanowiłam zrobić taki sos śmietanowo-majonezowy. Tutaj akurat zrobiłam z przepisu na roślinny majonez, czyli ubiłam mleko z olejem. Dodaję tutaj czosnku, soli, kalanamak, ale może być też po prostu zwykły ketchup.
dying day. You're the only one I need, no one else. I tell your friends, I tell your family. I'm gonna let everyone know about my love. So I really hope
Z tego co widzę, to do tej kolacji wykorzystałam jakieś tam starsze kromki i też bułkę przekrojoną wzdłuż. Także to chyba była taka kolacja zero waste. I na górę dodałam różne sery. Tutaj te kolory się różnią tym, że jeden to jest zwykły, taki oryginalny, a drugi to jest Violife. I nie wiem jak Wy, ale ja bardzo lubię zapiekanki z kukurydzą. To mi tak pasuje. No uwielbiam po prostu. Tak samo lubię pizzę z kukurydzą i zapieksy. Dajcie znać, czy też dodajecie kukurydzy. I to są wszystkie moje propozycje na dziś. Wybaczcie, że to nie było tak skategoryzowane. Myślę, że może następne foodbooki, zresztą dajcie znać, czy chcielibyście następne foodbooki takie, że na przykład same kolacje albo same pomysły na śniadanie, czy może być taki miszmasz. Bo tak naprawdę ja wprowadzam kamerę do kuchni i pokazuję Wam to, co robię na co dzień, niż wymyślam przepisy dla foodbooka. Wiecie, o co chodzi. Strasznie jestem ciekawa, czy zrobiłam Wam na coś smaka, więc po prostu czekam na komentarze, co byście stąd zjedli, czy już coś robiliście. Oczywiście wszystkie przepisy są w opisie. Jeśli chcecie coś odtworzyć, będzie mi miło, jeśli oznaczycie mnie na Insta, jeśli coś Wam posmakuje. I to by było na tyle. Buziaki, smacznego. Pa, pa!
I'm gonna tell you.